Siemaneczko, z tej strony Kubaxpxd, znowu oczywiście w ten dzień. I gramy dzisiaj w Minecrafta znowu. Znowu. Jesteśmy na serwerze minefox kropka p l. Nazwę serwera podam wam w opisie. Więc zapraszam was do oglądania. Dobra, dobra, dobra. Koniec tego gadania, lecimy na arenkę. Ojej. Kurde, a tu jest, dobra. Tutaj są arenki nasze. Dobra, na którą wbijamy? Na tej jest najwięcej osób, więc wbijamy na to. Bierzemy sobie standardowo yy, moją moje dwie jedyne klasy. <laughs> Yy, to tylko łucznik i górnik. Górnik? Górnik. Też można kupić sobie... Yy, chwila. Ile mam końców? No jej, no skąd mam wiedzieć, ile mam końców? Okej. Już, <laughs> a, już gramy, okej, jeju. Nie, szybciej, dobra. Bierzemy sobie naszą jedną skrzynkę, którą otworzyliśmy i szybko biegniemy do lasu. Co my, czemu nie mogę biegnąć? Okej. Dobra. Czy tu jest jakaś skrzynka? Szukamy szybko skrzynek. Gdzie to są jakieś skrzyneczki? Hmm. O, to jest jakaś osoba, za chwilę sobie ją zabijemy. Pobiegniemy za nią, już jest... O, dobra, on teraz się zatrzyma. On nie ma, dobra, nic nie ma. Co, mnie będziesz łapką bić? Zabijesz mnie łapką, tak? Dobra. No już na mnie ucieknie. <laughs> Co? No ej! No nie! Nie wierzę, jak ona mnie wkurza. Czy to jest ona w ogóle? No chodź tu! No, no, no! Nie! No, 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 no. Nie, nie umiem trafić nią. Jest! Wow! Zmarnowałem na nią ile z... ileś tam tych. O, proszę jedzenie, proszę jedzenie. No nie. Ja chcę jedzenie, żeby sobie napełnić. Yy... O! Wow, naprawdę dużo tego jedzenia. Dobra, trudno. Jemy co mamy i szybko biegniemy po następne skrzyneczki. Dobra, jest jakaś skrzynka, proszę o jedzenie, proszę o jedzenie. Dobra, jest. O, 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 wow, wiedziałem, że tu jest jakiś koleś, wiedziałem. Chwila.
Ja dedłem? Czy on dednął? Nie, ja dedłem, dobra. No dobrze nam szło, tylko że jakbyśmy go jeszcze raz chyba uderzyli, to by dednął. Ale no dobrze było. Ej, no czemu nie da się wyjść? Aha, dobra, tu jest. Hehe. Dobra, następna areneczka to będzie ta. Okej. Spokojnie, spokojnie, nie będzie nocy, tylko będzie dzień. Za chwilę się to zmieni, zobaczycie. Zobaczycie, zobaczycie. Dobra, otrzymasz swój zestaw, okej. Ilu jest graczy? Graczy jest trzech, czyli już może się zaczynać tutaj arenka. trzydzieści sekund wystartuje gra. Okej. Pójdziemy sobie tylko po... No, a pójdziemy sobie po skrzynki. Co tam nam szkodzi? Tej mapy nie znam jeszcze. Ale zobaczymy. Zwiedzimy ją trochę. Oczywiście musi być, muszą być tylko trzy osoby, nie? Dobra, spokojnie, spokojnie już. Yy, już się za chwilę oświetli, jak się zacznie gra. No, szybciej, szybciej. Ile jeszcze sekund jest? No ej, no. No, znowu za trzydzieści czemu? Aha, poligon, to, to nie jest nasza arena. To, to jest chyba teraz nasza arena. Znaczy, mam nadzieję, że to jest nasza arena. Tak, to jest nasza. Bo teraz mamy tutaj odliczanie. Tam, gdzie jest level. Okej. Ile, gdzie, ileś sekund, bo nie widać. O, dobra, pięć sekund jest. Uwaga. I się teraz oświetli tak nagle. Bum! Biegniemy. Szybko po skrzyneczki. Wow, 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 wow. A wszyscy się ciepli na to. Dobra, T N T. Mieczyk. Po co ja tu stoję? Albo dobra, jeszcze będziemy sobie patyk, bo się przyda. Jak będziemy mieć jeszcze jednego diaksa. Wow, lecimy. Okej, wszystko mam. Założone oczywiście. Nie, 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 niech mnie nikt nie wo-, nie, nie, on mnie goni. Się, wal się, wal się, wal się, wal się, wal się, wal się.
Nie, zostaw mnie. O dobra, on mnie nie goni. Spoko. Uuu. Już się wystraszyłem. Dobra. Teraz tutaj szukamy skrzynek. Gdzie tu jest jakaś skrzynka? Hmm, hmm, hmm. Tutaj będzie coś na stówę. Na stówę tu coś będzie. Wow, wow, wow. E, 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 e. Zostaw mnie. Mam pół serca. Nie, nie, ścięło mnie. Zostaw mnie. Zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie. Nie, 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 nie. Go, nie goni nas już. Dobra, cicho. No skąd, wie, skąd wiedział, że tu jestem? No. Jeju. A dobra, było widać przez to tu. To było widać. Dobra. Mogę uciekać, ale już nie miałem yy, wystarczającej ilości mięsa. Okej, dobra, jaka tu jest jeszcze arenka, która za niedługo... Aha, dobra, że... Fajny skin. Dobra, na, na jaką arenkę wejdziesz? A na żadną, okej. No to wyjdziemy sobie na... Najlepsze jest miasteczko. Chodźcie na miasteczko, ludzie. Chodźcie tutaj na miasteczko. Dobra, gdzie osoby są? O, to jest ten, co ma fajny skin. Trzy osoby są już. Oki, oki. No, szybciej, szybciej, gierko, szybciej. A tu mam kasę, ale chyba nie wiem, czy tu da się coś kupywać. Chwila. Kupmy sobie może, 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 może. O, kupiłem, dobra. To dobrze. Będziemy mieć chlebki na początku, czy ileś tam. Będziemy mieć chlebki i będzie super. Będziemy przynajmniej mieć co jeść.
Dobra. dziesięć sekund. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Biegniemy! O, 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 nie, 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 jest. Wziąłem wszystko. Okej, mamy diaksy, jeszcze tylko potrzebujemy patyk i crafting. Szczerze to jest bardzo małe prawdopodobieństwo, że znajdziemy gdzieś crafting, ale możemy poszukać rzeczywiście. Dobra. Biegniemy tutaj do tego budynku. Tu, a nie, tu już grałem na tej mapce i tutaj nic nie było. Okej, tutaj, tutaj była skrzynka, pamiętam. Albo dobra, pójdziemy sobie tutaj. Bo tutaj wcześniej goniliśmy tą... Yy... No ją żeśmy tutaj gonili. I gdzieś tutaj potem się dużo skrzynek znajdowało. O! Tutaj gdzieś było to. Tutaj będzie dużo skrzynek. Ona, o, to jest ta skrzynka, w której tutaj przyszła ona. Weźmiemy sobie lepszą klatę. Okej. Dobra, to też jest skrzynka. No nie, nie ma żadnego patyka. Dobra, jeszcze tylko spodenki. Jeszcze tylko spodenki. Tylko nie, nie, nie. Idź, idź, idź. Nie, nie mam sojuszu. Idź. Idź, ja nie mam sojuszu. Co ty mnie tu będziesz strzelać z łuku? Wow, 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 wow. Ile ty masz strzał? Serio, ja dedłem? On mnie zabił łukiem, nie wierzę. On... Ojej. Dobra. Nie jestem dobry. Nie jestem dobry w to, ale okej, dobra. Lecimy następną arenkę. Jaka to będzie arenka? Chodźcie na atomo... Aha, atomowe miasto, okej. Dobra, no to chodźcie na te atomowe miasto. Co to jest za te atom... Nie. To jest najgorsza mapa, która może być. Patrzcie się na moją minimapkę. Jak coś co mówię wam, to nie jest cheat. To nie jest cheat, napra- naprawdę to nie jest cheat. To po prostu jest tylko basic. To jest yy, standard moc jeden siedem dwa.
Patrzcie, tam jest lawa. Tu tak trudno z tego zejść. A nie, dobra, tu, tu jest zejście, ale tam też się da skoczyć. Ja raz skoczyłem pod tą lawę i tam byłem do końca ręki. I potem było... Potem był... Potem żeśmy się tam klepali na ręce. Okej. Wow. Szybko jedzonko mamy, okej. Jest! Mamy mieczyk dobry. Fire aspect, yeah. Nie! Chcę skoczyć. Dobra, to sobie skoczę. Znikła mi właśnie minimapka i nie wiem, gdzie, nie wiedziałem, gdzie skoczyć. Ale to dobrze, bo bym tak, i tak cheatował. Yy, Okej. O! Skrzyneczka. Oczywiście, pusta skrzyneczka. Chwila, czy ona się, czy się to respi jakoś? Nie. To pewnie już ktoś był, albo po prostu się nie respi. Chwila, jak spadam, to zostanę... Chwila. No i gdzie ja teraz mam iść? U! Wow. Teraz nie wiem, gdzie mam iść. Sz. Nie. Dobra. Mój parkurek. Nie zawiedź mnie. Ugh. Dobra, tutaj nie, tutaj nie wskoczę nigdzie. Jak ja się stąd wydostanę? Dobra, skoczymy sobie tutaj. I co teraz? No, no co teraz? No. Chwila. Pójdziemy sobie teraz. Gdzie, to, gdzie sobie teraz pójdziemy? Pójdziemy sobie tutaj. Wow. Teraz nigdzie nie pójdziemy. Chyba że? No nie! Wiecie co? No nie! Dobra, to i tak jest głupia mapka. To jest takie wkurzające. O, startuję, dobra. No nie! Już wystartowała, dobra. Trudno. To pójdziemy sobie na tą. Jeszcze sobie tak zagramy gdzieś z dwie arenki. Lub trzy. Dwie raczej. Fajny skin. Fajny, fajny. Ja ją chyba zabiłem. Nie, to nie ona. To nie ona. Inną zabiłem. Zabi- zabiłem inną. Nie ciebie. Dobra, lecimy. Dobra. Jesteśmy. O, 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 o. Fajnej te maski. Nie. Jest, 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 jest. Dobra, biegniemy, biegniemy. Szybko. Szybko. O, tu jest skrzyneczka. A tu jest dużo skrzynek w ogóle na tej mapie. Tu wszędzie, gdzie się biegnie, to... O, patrzcie. Jest! Mamy... Jaki to jest? Power jeden, okej. To fajnie.
Dobra. To zawsze było gdzieś tak dużo skrzynek. Dobra, to jest skrzynka. O, i mamy losowy item. Losowy item, znaczy albo losowy item, znaczy jak tak. Dobra. Nikogo nie ma w pobliżu, nikogo nie ma. Dobra, oby coś fajnego nam dropło. Oby coś fajnego nam dropło, uwaga. I... Jest! Jest! Mamy diaksową klatę. Jest! Wygraliśmy. I co to jest? Czy w tej skrzynce coś tu jest? Czy co? Nie ma nic. A w tej? Też nic nie ma. Okej. No to lecimy dalej. Ale mam diaksową klatę. Super. Naprawdę. Jakbyśmy jeszcze mieczek gdzieś znaleźli w jakiejś skrzynce, to było epic. Epic, epic. O, tutaj mamy jeszcze itemki, ale już wszystkie mamy. Już mamy wszystkie te itemki, które tutaj zdobyliśmy. Czy tutaj jest... O, tu są dwie podwójne skrzynki. Dwie podwójne? Co ja powiedziałem właśnie teraz? A nie. To miało sens. <laughs> Spoko. Yy, dam sobie tak, że to dam tu. Teraz sobie ten, ten tu. Yy, yy, to, to na pewno to. I tyle. Gdzie tu jeszcze by pobiec? Gdzie by tu jeszcze pobiec? Hmm, gdzie tu jeszcze będzie skrzynka? To jest pytanie. Dobra, jest. Teraz sobie zjemy coś. O, mamy szybkość. Też power jeden. Jakbyś, jakbyśmy mieli coś do yy, połącz, yy, połączenia, znaczy na przykład kowadło jakby to było, to byśmy sobie połączyli te łuki. Ale no, bez levela ani rusz. Tutaj jest słabo, słabo, słabo. Potrzebujemy coś, co by nas jeszcze wspomogło w ataku. Chwila, co to jest? Jest! Restart. A nie, nie, to jest... Dobra, sobie lepiej zjemy to. Oni mają sojusz, no to przegrałem już od razu. Przegrałem już od razu. Ale mamy, mamy na, na szczęście klatę. Go sklepiemy easy. Jest, jest, jest! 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 A nie, ja myślałem, że on tam spadł, dobra.
Przegram. Dobra. Ojej. Dobrze było. Dobrze było, ale się skończyło. Myślę, że teraz będzie ostatnia arenka. Nie chcę robić za długiego odcinka, bo potem będzie się długo przesyłał. Więc ostatnia arenka, co by to było? To już jest w trakcie pewnie. O! Ale wbiłem. Ale wbiłem, ale wbiłem. A to jest fajne, to graliśmy już. Ale sobie zagramy jeszcze raz. Dobra, piętnaście sekund jest. Dobra, dobra. pięć sekund. I lecimy! Lecimy, lecimy, lecimy. Szybko. Enderperełki, enderperełki, jedzonko i klata, jedzonko, jedzonko. Yy, nic, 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 żelazo. Motyka do bicia. Moje! Jezu, wziął mi łuk. Dobra, szybko uciekamy. Szybko. Nas tutaj ktoś jeszcze zabije. Nie, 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 nie. Zabije nas? Nie, nic, nikt nas nie goni, więc... Koleś. Czym go zabiję? Motyką, dobra, zabiję go motyką. Sprawdzimy, czy go zabijemy motyką. Ile to ma? To nawet nie ma... O jest, to nawet nie ma damage. Dobra, trudno. Jakby co, ratujemy się perełkami. Cicho, cicho, jak będzie przy skrzynce. Ja za nim nie chodzę. Wcale. Nie masz mie- Masz miecz! Sklepiemy go. On ma lagi, on ma lagi, on ma lagi, on ma lagi, on ma lagi. Jest! Zabiliśmy go motyką. <laughs> Nie wierzę w to, nie. On w ogóle, widzieliście jak on, jak on w ogóle tą myszką ruszał? On tak. Ja byłem już tu, a on, on dalej. Dobra, zjemy sobie coś, żeby podładować sobie. O kurde, kurde, kurde. Lecimy, lecimy, lecimy. Nie, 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 nie. Dobra, jeden zabity. Jest. Zabijemy jednego, zabijemy jednego, zabijemy. Gdzie drugi, gdzie drugi, gdzie drugi, gdzie? Uciekł. Dobra, biegniemy. Biegniemy.
Dobra, sojusz. Zabijemy go za chwilę, zabijemy go spokojnie.
Idźcie kąpać.
No.
Masz oczy czerwone. Dwa, trzy, cztery, pięć. Nerwus.
Dobra. Wygraliśmy. Jej. A nie, jeszcze koleś jest, dobra. Nie. Ju. Dobrze, że nie zadziała ta enderpearl. Co on robi? No. Co on robi? Jeju. No i co, będzie tak uciekać przez cały czas, tak? Brawo ty, kurde gracz. Jest, trafiłem go. Nie wierzę w niego, nie? Ja w niego nie wierzę. Co, sojusz, sojusz? Jest! Zabiliśmy go, pięknie. Super, wygraliśmy arenkę. Uff, już myślałem, że to przegramy, bo... No po prostu myślałem, że będzie ciągle uciekać i go nie zabijemy, ale pierwszy raz wygraliśmy. Dobra. Jeśli ci się spodobało, zostaw serdeczną łapkę w górę. Zasubskrybuj kanał oraz wpisz komentarz. Eee, ja się z wami żegnam. No i cześć. A właśnie, jeszcze chciałem wam coś powiedzieć. Eee, przepraszam, że nie dodałem filmików, ale dzisiaj dodałem dwa, więc macie już. No, no nie jest to duża liczba, ale No, poświęciłem dużo czasu. <laughs> Tamten odcinek, no, tak trochę mi się przedłużył i był trzydzieści dwie minuty, ale chyba coś tam nie, nie zaszkodziło to jakoś bardzo. Więc czekajcie na więcej, ja się z wami żegnam. No i elo!